Halo?
Halo, witam pani Adrianna?
O, tak, dokładnie.
Bo tu mam napisane, że pani ma chomiki świeżo urodzone, tak?
No powiedzmy, że świeżo.
One są dobrą karmą karmione?
No, tak mi się wydaje.
Bo jestem zainteresowany, bym odkupił od pani te wszystkie chomiki.
No spoko, nie ma problemu, jeśli chodzi o węże, bo zakładam, że o to chodzi. Takich telefonów dostaję średnio 5 razy dziennie. Tak nadają się na karmówkę, tak są dobrze karmione, wszystko okej. Czy mogą być dla węży? Mogą być. Chomiki jak najbardziej się nadają, myszy się nadają. Większość gryzoni mimo wszystko dla większych bądź mniejszych gatunków węży się nadają.
Znaczy ja to węży nie mam, wie pani?
A, to co takiego?
Pająki.
Generalnie no, dla ptaszników niestety no, gryzonie się nie nadają. Nie ma opcji, to jest jednak za duże ryzyko. Sama też ptaszniki mam.
Jakie za duże?
No i tyle.
Czemu za duże ryzyko?
No generalnie kręgowce mogą przenosić choroby.
W sensie te chomiki mogą przenosić?
No ogólnie kręgowce, raczej ogólnie kręgowce.
Ale wie pani, ja mam takiego jadowitego z Afryki węża, to on se poradzi z tym bez problemu. On nawet...
Jadowitego z Afryki.
Tak.
A jaki gatunek?
Afrykarius Harhasan.
A, to bardzo ciekawe. Pierwszy raz słyszę.
No bo to jest taki nowy, wie pani?
Aha. Taki świeżo odkryty pewnie gatunek, tak?
Nie, ale trudno go sprowadzić do Polski, wie pani?
A to pewnie też dużo pozwoleń trzeba na takiego, prawda? Bo to jest, tak, bo to na takie węże to tak, to trzeba strasznie dużo pozwoleń.
Tak, tak, trzeba. Nie, nie węża, ja mam pająka, nie węża.
A pająka to tak, to jeszcze inaczej. A to w takim, a to jakaś pewnie zmieniona nazwa gatunku, tak?
No tak. Nie, to jest oryginalna nazwa gatunku.
Podgatunku. Aha.
Africarius homozembus. Nie zna pani takiego gatunku?
Nie, nie, ja znam jakieś chilobrachesy, alfy, no nie, no takich to niestety nie znam.
Aha.
Poekiloterie.
Ale bym pani stopy wylizał.
Ach, no, no. No niech będzie.
A ma pani ta,
No to cóż ja mogę rzec?
a ma pani na pięcie taką zrogowaciałą skórkę, bo ja takie lubię najbardziej, takie zaniedbane stopy lizać.
A kto nie ma?
To mogę się umówić z panią na lizanie stopy i te chomiki wezmę po drodze?
Pani będzie tak z rozkoszy wyła, jak będę pani stopy lizał. Tak jak przed chwilą właśnie pani zrobiła, tylko że głośniej ją 10 razy będzie pani robiła.
Pewnie, pewnie. Mój chłopak tutaj też proponuje, że on w sumie, że jemu też mógł pan od razu wylizać stopy.
A nie, on to się nie nadaje do lizania stóp, bo co to jest za facet, że ja gadam z jego normalnie kobietą, a on się nie odezwie, nawet obok siedzi i się nie odezwie.
No bo kulturalny jest, no nie będzie mi też przerywał w rozmowie.
Nie, on nie jest kulturalny, tylko po prostu on nie ma odwagi, żeby się wtrącić do takiego dżentelmena jak ja.
Po co? No to może i nie ma, no któż to wie.
Bo ja go zdominowałem w tym momencie i on wie, że pani już jest po prostu odbitą dziewczyną i pani będzie się wyprowadzać do mojego mieszkania, którego dopiero będę miał, ale na razie mogę pani zaoferować mieszkanie w takiej budce dla psa. Sobie kupiłem budkę dla psa taką. Taki kojec za 7000 zł.
Ach.
I normalnie tam jest wszystko, łazienka, dziurka wykopana w podłodze i mogę właśnie z panią tam zamieszkać. I będę pani codziennie stopy lizał, tylko pani musi tak po piasku i po kamieniach chodzić i ja wtedy będę takie stopy pani lizał, takie po kamieniach i po piasku.
<laughs> Dobra, szczerze mówiąc, średnio mam czas. Miłą chęcią bym pogadała, ale no niestety jest.
Spierdalaj.